Gdzieś kiedyś wpadło z jego ust, że, że jeżeli teraz się by nie powiodło, to, to trzeba się zastanowić, wiesz, to, to są brutalne rzeczy. Sport bywa czasem brutalny, dla nas od teraz był bardzo szczęśliwy.
Kanał To jest Boks jest sponsorowany przez grupę Kocham Góry. Hotele, w których wypoczniesz aktywnie.
To jest boks, a razem z nami trener Kantorowski, czyli trener Michała Cieślaka. <laughs> Bardzo, bardzo szczęśliwy, bo udało się to, w co celowaliście już od paru lat współpracy.
Mówiłem,
Powiedz, jakie emocje to były, kiedy Michał wygrał tą walkę, kiedy podniósł pas?
wiesz co, no emocje wiadomo, to, to, to jest coś e, nietuzinkowego, to coś, czego nie przeżywasz na co dzień. To jest zarezerwowane, wiesz, dla mistrzów świata, dla, dla wybranych jednostek, także wspaniałe uczucie. No dla mnie osobiście, tak jak już wcześniej powiedziałem, to, to są najwspanialsze dni w moim życiu. Chwile, bardzo się z tego cieszę. Gdzieś e, będę trochę, pozwolę sobie na odrobinę szczerości. Jak jesteś młodym chłopakiem wyjeżdżającym z małego, niedużego miasta gdzieś pod Warszawą do Warszawy w poszukiwaniu lepszych dni, swoich marzeń, szukania swojej szansy, drogi. Jakbym powiedział Ci, że marzyłem o tak dużym wydarzeniu i o tak dużym trofeum, no może mnie skłamał do końca, ale mimo wszystko jest to dla mnie yy, niesamowita przygoda, niesamowite momenty i, i tak jak powiedziałem, to są bardzo duże emocje, bardzo duże rzeczy osobiście dla mnie, yy, no dla nas wszystkich, bo zrobiliśmy to dla kibiców, wiadomo, dla swoich ambicji, dla swoich pobudek gdzieś tam, ale no to, to się robi dla was i, i cieszę się, że, że tu jesteście i mogliśmy przylecieć do Polski z pasem, bo nie wyobrażam sobie podróży tej powrotnej bez trofeum. No.
Powiedzieliś przed walką, że po walce powiesz, czy to była forma życia. I to była forma życia, czy myślisz, że jeszcze są zapasy albo coś poszło nie tak?
Jak znasz mnie dobrze, ja jestem surowy dla siebie samego i, i często nawet po wygranych walkach zaczynam gdzieś takiego troszeczkę krytycznego spojrzenia. Może tu sobie odpuszczę. Wszystko myślę zagrało idealnie. Zawodnik prezentował się pod każdym kątem fizycznym. Eee, bardzo dobrze. Tutaj kluczem też e, moim zdaniem była jego pewność siebie. Mi to dawało spokój, jak widziałem go w szatni na rozgrzewce, jak widziałem go w te dni poprzedzające na ceremonii ważenia, że Michał jest naprawdę w topowej formie mentalnej i, i jest człowiekiem, który wie, po co tam przyjechał, po co tam przyjechaliśmy. Nie da sobie tego przysłowiowo zabrać sprzed, że tak powiem, twarzy, sprzed, sprzed nosa. No i, i tego dokonał. E, także wszystkie elementy, aspekty techniczne, specjalistyczne, fizyczne, e, zagrało wszystko na, na sto procent. Piotrze.
Michał rzadko się uśmiecha. Jak wyglądało to po walce? Czy świętowaliście? Czy to była wielka radość? Czy, czy Michał już za chwilę myślał już o, o kolejnej walce?
Nie, no tam były momenty takie, widziałeś sam na zdjęciach, jakaś łezka tam się zakręciła wokół.
To, co powiedziałem wcześniej i to, co rozmawialiśmy na ten temat nieraz, to, to była trzecia próba, wiesz, to w kuluarach możemy sobie teraz powiedzieć, no taki jest sport. E, oczywiście to nie ja o tym decyduję, ale gdzieś on też sam o tym stwierdził, no
Teraz albo nigdy.
w przypadku tak, no tak jak powiedziałeś, w przypadku, nie daj Boże, trzecie, trzeciego niepowodzenia, nie daję ci gwarancji, czy Michał by dalej boksował. No to też gdzieś kiedyś wpadło z jego ust, że, że jeżeli teraz się by nie powiodło, to, to trzeba się zastanowić, wiesz, to, to są brutalne rzeczy. Sport bywa czasem brutalny, dla nas od teraz był bardzo szczęśliwy, ale no to też y, trzeba o tym pamiętać, że a sporty walki zwłaszcza, to nieraz też mówiłem, potrafią cię okraść z tych marzeń w ułamku sekundy. No. My te marzenia spełniliśmy, co nas bardzo cieszy i nie tylko nas.
Po, powiedz, jaka była atmosfera wokół walki, bo z tego, co słyszałem, to ten team kanadyjski nie ułatwiał wam, wam roboty.
No nie ułatwiał, no tak na takich jakichś drobnych kruczkach przysłowiowych, gdzie nie ma na przykład w zapisie według Federacji W B C, że rękawice muszą być tej samej marki, załóżmy, że rękawice rezerwowe najpierw były zgłoszone Granty i Everlasty, obie nowe pary, obie zapieczętowane, natomiast jego trener uparł się i wywierał presję na, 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 na superwajzorze z W B C, że muszą być, no, no nie mieliśmy, wiesz, siły przebicia, nie oszukujmy się, to oni organizowali walkę, oni byli u siebie, e, także dokoptowaliśmy drugie granty i Michał walczył w grantach. No gdzieś tam próbowali takich małych sztuczek, ale no to tak jest trochę na tych walkach wyjazdowych. E, ale jak jesteś pewny swego i, i wiesz, po co tam idziesz, to, to nie dawaliśmy się jakoś tam temu, wiesz, sprowokować, e, zamienialiśmy to, to, że tak powiem, w siłę. I, no i w tych grantach Michałowi się dobrze boksowało, jak było widać. Bardzo zadowolony był Michał, dobrze mu leżały na dłoniach, także, także tak, no.
Słuchaj, jeszcze e, chciałem cię zapytać o to, jak to wyglądało spod ringu. Czy był taki moment, że poczułeś, że mamy to?
No są takie momenty gdzieś tam, jest taki ładunek emocjonalny pod samym ringiem, pod samą klatą, jak to się mówi przysłowiowo. Yy, no tak, jak widziałeś, że ta walka się układa, gdzieś te ciosy dochodzą. Miałem taką, akurat w tej walce, powiem szczerze, bo przeważnie nie mam. Miałem taką rozkminkę, mm, przeklnę, dobra, mam, mam nadzieję, że się nikt nie obrazi. Co myślisz? Kurwa, to jest na wyciągnięcie ręki praktycznie, ja pier... Ale spokojnie, jeszcze na, na spokój, bo to w sporcie bywa to, co powiedziałem, różnie, nie? W boksie jeszcze nie, jeszcze, jeszcze gdzieś tam w środku już ten ogień się zapalił, no ale cierpliwie doczekaliśmy szczęśliwego finału. No, wydawało się na wyciągnięcie ręki i tak się stało finalnie.
O, dziękuję za rozmowę i jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję ci bardzo. Tak, nie bójcie się marzyć, róbcie po prostu, co wam podpowiada serce i, i z wiarą w siebie, w swoje możliwości można naprawdę osiągnąć duże rzeczy. Dziękuję bardzo.
Podobało się wideo? Zasubskrybuj kanał. To jest Boks sponsoruje grupa Kocham Góry. Połączenie pasji do natury ze strategią inwestycyjną.